Nadmuchaj balonik.
Proszę.
Dziękuję. A teraz?
A teraz się nie da.
Czyżby? Aby balon został napompowany, ciśnienie wewnątrz niego powinno być wyższe niż ciśnienie na zewnątrz.
Normalni ludzie, pompując balon, zwiększają ciśnienie w jego wnętrzu. Ale my nie jesteśmy normalni. My zmniejszymy ciśnienie na zewnątrz tego balonika.
Do tego celu użyjemy pompy próżniowej. Proszę.
To umiem.
A skąd wiesz, gdzie to położyć?
No, przygotowałem się do zajęć.
Dobrze. Pod kloszem pompy próżniowej układamy balonik i postaramy się wypompować stamtąd trochę powietrza.
Rośnie jak inflacja w Polsce.
A jednak udało nam się nadmuchać ten balonik.
Widzimy, że balon jest nadmuchany. Ilość powietrza w środku się nie zmieniła, ale pod tym kloszem panuje całkiem niezła próżnia.
Już nie.
I sytuacja wraca do punktu wyjścia.
Pokazaliśmy, że gdy ciśnienie wewnątrz balonu jest wyższe niż ciśnienie na zewnątrz, to siła parcia rozdyma balonik.
Ale co się stanie, jeżeli ciśnienie w środku będzie znacząco niższe niż ciśnienie na zewnątrz?
No co ma za
Ryba,
Ryba. To też jest ryba.
kaczka, ośmiornica.
Skąd masz takie fajne zabawki?
Córka spała, jak wychodziłem, więc możemy dzisiaj my na nich popracować.
Siła parcia ciśnienia atmosferycznego sprawia, że te zabawki kleją nam się do klosza.
Działa to dokładnie tak samo jak półkule magdeburskie. Mamy coś takiego w szkole?
Jasne, że mamy.
Sprawdźmy to.
A oto nasze półkule magdeburskie. Nie są to wprawdzie półkule Van Grika, ale proszę cię bardzo. Wypompujmy stamtąd powietrze.
Poczekaj, poczekaj. Trzymam. Mam.
Masz? Trzymasz je? Wypompujemy powietrze.
Śmiało.
Dobra. No, sprawdźmy.
Magia. Działa.
Półkilogramowy odważnik. Kilogram. Półtora.
Nie spiesz się.
Dwa. Poczekam.
Praca z tobą jest czystą przyjemnością.
2,5. Jest siła.
Dawaj.
3. 3,5. No niestety więcej nie mam.
O, jaka szkoda.
Chyba że siebie zawieszę.
3,5 kilograma.
I trzyma się.
Trzymam. Z uśmiechem. Wpuśćmy trochę powietrza do środka.
Uwaga.
Dosyć szczelne są.
Nadal się trzyma? Przyspawałeś je, czy co?
Przestań do mnie teraz rozmawiać. Mogłeś ostrzec, że one są <laughs> na tyle szczelne. Dostało się trochę powietrza do środka i półkule się rozpadają.
Czyli możemy się <clears throat> zacząć siłować na nich.
Spróbujmy jeszcze raz. Może 3,5 kg to było za mało.
Uruchom. Trzymaj. Trzymaj to, chudzino.
<laughs> Ja jadę. A teraz?
Czyli ciśnienie atmosferyczne chyba rzeczywiście istnieje. Mamy dla Was jeszcze zadanie z naszego zbioru zadań.
Widzieliście, że za pomocą kul magdeburskich można było podnieść przynajmniej 3,5 kg.
Ale czy jesteśmy w stanie utrzymać 65-kilogramowego fizyka?
Za pensję w budżetówce?
A weź mi nie mów nawet.
Dobrze, przejdźmy do zadania. Mamy półkulę. Średnica wewnętrzna.
Ja będę pisał
Średnica zewnętrzna to 105 mm.
105 milimetrów.
Średnica wewnętrzna to 88 mm.
Ile?
88.
88 milimetrów. Ciśnienie atmosferyczne
Też by się przydało.
1000 hektopaskali.
O, nieco obniżone.
A, jeszcze grawitacja. 10 metrów na sekundę kwadrat.
Niech będzie. No i moja masa.
65 kilogramów.
Niezmiennie.
Pytanie jest takie, jak niskie ciśnienie powinno panować we wnętrzu tych półkul, aby udało nam się utrzymać w powietrzu Przemka. Jak widzicie, zadanie wcale nie jest takie łatwe. Powodzenia! Mamy dla Was jeszcze zadanie z naszego zbioru zadań. Tak, Ty jesteś tym zadaniem. Tak, dobra.
Lubię spontan.